dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, grupa wiekowa dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć. Jesteśmy na obiektach Hutnika Kraków. Witam Państwa serdecznie, Maciej Szcześniewski. Zieloni w następującym zestawieniu: Śliwa dziewięćdziesiąt osiem w bramce, Jachno, Jan Holenko, przepraszam, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia dziewięć Wiśniecki, dwanaście Biela, siedemnaście Drzyzga, osiemnaście Łowiec, czterdzieści dwa Szczotka, trzydzieści jeden Sobczyk, pięćdziesiąt trzy Ostafin, pięćdziesiąt Piękoś i dwadzieścia siedem Górka. Na ławce zostaje w pierwszej tercji Adrian Bazyl. Jeśli chodzi o zespół czerwonych, numer osiemdziesiąt osiem w bramce Lis, pięćdziesiąt cztery Babral, dwadzieścia dwa Mroziak, sześć Kania, czterdzieści sześć Matejczyk, osiemnaście Osiecki, dwadzieścia cztery Poteraj, dwadzieścia Pyzalski, trzydzieści trzy Ciosek, piętnaście Chruściński, trzydzieści sześć Głowacki. Na ławce zostają w pierwszej tercji Mikulec oraz Spurna. Wszystko gotowe, aby rozpocząć to spotkanie. Mam nadzieję, że co najmniej tyle bramek, co w pierwszym spotkaniu ujrzymy również w drugim. Szansę, aby zaprezentować się szerszej publiczności. Szanują piłkę czerwoni. No zdecydowanie bardziej jest to póki co wyrównane spotkanie niż to pierwsze. A tutaj mamy jeden do zera. Błyskawiczny taki strzał spod nogi Pyzalskiego. No i naprawdę czapki z głów przed zawodnikiem Gwarka Zabrze. Spójrzmy jeszcze raz. Dribbling. Gdzieś tam kątem oka zobaczył, że jest troszeczkę miejsca. No i czy odpowiedzą tutaj zieloni na to trafienie Pyzalskiego? Zabrali się do roboty. Piłka z prawej strony w pole karne zagrywał. Znowu Pyzalski. Teraz tak delikatnie piłkę przepuścił. Akcja na lewej stronie. Ciosek, Ciosek, przedziera się Ciosek przez jednego, drugiego rywala. Ostatecznie kopnął piłkę w kierunku bramki, no ale nic z tego nie wyszło zawodnikowi drużyny czerwonej. No na pewno brawa za odwagę, za taką nieustępliwość. No może teraz zabiera się z piłką grający z numerem pięćdziesiątym czwartym Jan Holenko, zawodnik z S Łodzi, z S M S-u Łódź. Uderzył na bramkę, no ale tutaj brakło wyprowadzić piłkę spod własnej bramki. No to też w tym nowoczesnym futbolu jest bardzo, bardzo ważne. Chociaż teraz zabrakło dokładności, uderzenie, odbija się ta piłka od poprzeczki. Spójrzmy na powtórkę, bardzo ładnie Filip Ostafin przyjął sobie piłkę podeszwą.
Tutaj w środkowej strefie teraz walka o piłkę górą czerwoni. Będzie świetna szansa na drugiego gola. No i tak też się dzieje. Wykańcza tą akcję bardzo ładnie. Mocnym strzałem Wiktor Ambroziak, gracz Olimpiku Wrocław, urodzony w dwa tysiące piątym roku. Dobrze tutaj sobie piłkę kierunkowo przyjął, popatrzył, gdzie jest bramkarz, no ale tutaj nie dał absolutnie, absolutnie żadnych szans
Tutaj do środka trochę.
golkiperowi. dwa do zera, trzydziesta dziewiąta minuta, czy zaraz będzie trzy do zera? Znowu groźnie pod bramką zielonych, uderzenie w kozioł. Spójrzmy na powtórkę. Sporo zawodników zielonych za linią piłki. Tutaj muszą być bardziej agresywni w tym odbiorze. Też dobra interwencja golkipera. Bardzo mocne słońce. Zobaczymy, jak to wszystko wytrzymają fizycznie zarówno jedni, jak i drudzy. Strzał z dystansu. Mogło się to podobać. Adrian Bazyl do końca odprowadzał tą piłkę.
Myślałem, że tylko wiesz,
Nie do końca, być może będąc pewnym paraboli lotu. Rozciągnięcie lekko do prawej strony.
są cztery,
Ładny dribbling, jeden, drugi, trzeci rywal. Zostawiony z tyłu przez Kacpra Pyzalskiego. On już swoją bramkę w dniu dzisiejszym zdobył. Widać, że nie boi się pojedynków, że lubi dryblować.
grają na system.
Też ten strzał naprawdę teraz na prawej stronie. No może teraz w końcu zieloni zdobędą bramkę kontaktową. Mocny strzał prostym podbiciem. Uderzał grający z numerem dwudziestym siódmym Bartłomiej Górka, gracz Toporu Tenczyn. No ale znowu zabrakło celności. W drugiej tercji wciąż czerwoni przy piłce. Sporo tam gęsto od zawodników. Pyzalski. sześćdziesiąta minuta gry. Lewą nogą prowadzi piłkę Pyzalski, ale zdobył gola. No naprawdę ten zawodnik pracuje na swoje nazwisko. Gracz Gwarka Zabrze z pewnością trafi do niejednego notesu po tym, co dzisiaj wyczynia. Proszę zobaczyć. On już wiedział doskonale, że będzie strzelał. Też nie najlepsze ustawienie bramkarza. Znowu drybluje Pyzalski. Tym razem podaje do partnera. Będzie szansa na czwartego gola. cztery do zera. Głowacki trafia do siatki. Zawodnik A P N Czeladź, urodzony w dwa tysiące szóstym roku, a więc jeden z młodszych w tej edycji Football Trial. Bardzo ładnie tą akcję wykończył.
No i mamy cztery do zera. Kolejny mecz, w którym dominują zawodnicy w czerwonych strojach. Skontrował tą piłkę bardzo dobrze. Chociażby jakieś honorowe trafienie. Tymczasem bliżej czerwoni kolejnego gola. Mógł Głowacki po raz drugi wpisać się na listę strzelców. Dobra, ta piłka od Ambroziaka. Ale tutaj tak by troszeczkę zaskoczony gracz drużyny czerwonej, no, że ta piłka do niego trafiła. No może teraz rozciągnięcie akcji do prawej strony. Spójrzmy, jak to wszystko się skończy. Tutaj znowu w, w roli głównej Jan Holenko. Piłka pod nogą Michała Bieli ten strzelił. No ale dobrze zachował się golkiper, kryjąc ten krótszy słupek. Gracz Pcimianki Pcim był bliski zdobycia swojej bramki. W polu karnym wycofanie jednak piłki, strzał z dystansu. Jeszcze był tam Głowacki. No, jego piłka szuka w polu karnym. Spójrzmy na powtórkę. Dobre to uderzenie Kamila Spurny. No i też interwencja. Mimo tego niekorzystnego wyniku nie poddają się na pewno. Za to należą im się brawa. Piękoś jest w polu karnym. Piękoś! Blisko było gola na jeden do czterech. Ładnie to zrobił zawodnik Rędzinianki Wojaszówka. Tyle tylko, że ten strzał na linii pola karnego dość ryzykownie. Jan Holenko. No muszą, muszą popracować nad celnością tych strzałów. Przede wszystkim gracze drużyny zielonej. Siła w tym jest, ale nie ma precyzji. Oj, teraz błąd przy wyprowadzeniu piłki. Będzie szansa na piątego gola. Jeszcze będzie Głowacki miał szansę. Oddaje piłkę do partnera. Jak to wszystko się skończy? No naprawdę potężna kotłowanina. Miał swoją szansę Mikulec, gracz Okocimskiego Brzesko z numerem jedenastym. On właśnie tutaj ładnie sobie piłkę przyjął, uderzył w kierunku bramki. No ale chyba lepszym rozwiązaniem byłoby uderzenie w kierunku dalszego słupka. Tu wprawdzie był jeszcze do asekuracji zawodnik z pola. Ostatecznie interwencja Mateusza Śliwy. Teraz w ostatnich dziesięciu minutach tego meczu. Spójrzmy, odegranie do Babrala. Kacper Babral, gracz Progresu Kraków, a więc znający bardzo dobrze to boisko. Pokusił się o strzał lewą nogą, ale dobra interwencja bramkarza drużyny zielonej, który, którym w tej, w tej tercji był Mateusz Śliwa.
Jeszcze nie dają za wygraną. osiemdziesiąta siódma minuta. Kolejny strzał z dystansu. Uczyć się piłkarskiego rzemiosła w klubie z poziomu centralnego. Teraz bardzo dobre prostopadłe podanie. To jest wymarzona szansa dla zielonych. Brakło znowu precyzji. No mają, mają pecha w tym meczu zawodnicy w zielonych strojach. Tutaj dobre to wykończenie. Oj, tutaj powinien interweniować bramkarz. Nie ma rzutu karnego. To już końcowe fragmenty tego meczu. cztery do zera wygrywają czerwoni. Gole dwa Pyzalskiego, absolutnie najlepszego zawodnika w tym meczu. Ambroziak i Głowacki trafiali dla czerwonych. Dziękuję serdecznie, Maciej Szcześniewski.